Witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Ferytus, a to jest kolejny odcinek z Armies of Exigo, dokładnie tak, rozpaczliwy ratunek, nie, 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 to już było, to już chyba było, tak? Teraz to zobaczymy. Tak, to już było, sorry, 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 więc fail już z początku. Dzisiaj mam dla was fenomenalną historię. Historię prawdziwą, historię, która wydarzyła się, e, zdrada ujawniona. Interludium cztery. Kilka dni później Alryk odkryła w Radzie Mroczny Spisek Zdrady. Historię, która spra- e, historię, która e, była tak naprawdę, no po prostu była. <laughs> Dobra, powiem wam to po cutscence i tak dalej, i tak dalej. <clears throat>
It is a tragic fact, but fact all the same. Our High Lord is being held captive, but he did rally no small number of warlords to our cause, answering the letter and spirit of past oaths. Norren is still functioning, even in his absence.
And what is being done to recover the High Lord, Karen? Hmm?
Pewnie znowu wbije Alryk.
Advise us in this matter. What does your wisdom suggest we do now?
I assure you, Lord Garridan, that I am doing all within my power to return our High Lord to us.
Ale on się nazywa Mag.
Lord Garridan, there is no need to...
On też się nazywa Mag.
Ulrich!
Yes, Lord Karen.
Znowu.
I am pleased and amazed. My agents were combing the land searching for you.
A wasted effort, Lord Karen. So long as I breathe, Alric Doré will always have a champion to look out for his well-being.
Members of the Mage Council, I bring you news. Heed me. During my time in the dungeons of Vangarath, I had much time to think. The events of the past months have been spinning us, Norren, this way and that, like a great whirlwind. The whole venture, the envoys, Margoth, all of it, was a device, a clever artifice.
Whirlwind.
Vangarath was a mere puppet, a cat's paw to the real power that is moving events.
Yes.
Continue.
This seems improbable.
Lord Karen,
Ulrich?
it was your idea to send me to Margoth, no? It was fortuitous that I did not die there.
Fortuitous indeed, Doré.
It was another example of your great wisdom that sent me to your own domain, where my safety was assured.
These are dangerous times, Doré.
Wiedziałem.
What I want to know, Karen Kesserton, is why? What price betray your people, this council?
Zabijcie go. Co to za kosmita? Tentacles hentai.
Jakiś pójdę. E, Feniks powstających z popiołu. Tydzień później Arka Gnomów wiedzie Alryka w kierunku pola smoczego ognia. To jeszcze jedna cutscenka.
Within the Obsidian Tower, chaos had taken hold of the gathered Magi. Charon's betrayal had rocked them to their collective foundations. Worse, <clears throat> Charon's transformation had shocked many into inaction, disbelief. Questions flew like wildfire, but no answers came. In the wake of their defeat at Margoth, the beast tribes from the Howling Plains had begun to regroup, drums sounding, marching, smoldering ruins in their wake. Of good news, with the quelling of the rebellion in the east by Dunhelm, the warlords had come in force to answer Norren's need. Ulrich's summons to the old alliances had likewise proved successful. The elven nations had sent a small but powerful contingent. Antares had sent two legions of its finest warriors, and proud Teonia had mustered its cavalry, knights moving towards Norren's capital. Ulrich, at the forefront of his great army, marches toward the fields of Kelwinor to face the enemy.
No, super.
It is a miracle we survived.
No.
I am spent.
Co za survival teraz będzie?
It was all I had left to get us down alive. We must set about repairing this vessel that we may get airborne again.
The vessel is beyond repair. All of the shipwrights perished in the crash. It is a sad loss. I know this place. It is called the Morden Wood, an ancient and elemental forest. It would matter not whether you were spent or in full flush. The forest inhales magic like you and I breathe.
Mhm. Nawet życia potracili. Gdzie?
The ancient magic guides me.
Znajdź odpowiednie miejsce pod obóz. Doprowadź Aldryka do znaku wyjścia po drugiej stronie lasu. Aldryk musi przejść Lady... Coś tam musi przejść. Lady... Jedno.
I carry the light.
Dobra, mogę w końcu y, powiedzieć wam moją historyjkę.
I will do as you ask.
Mianowicie, mm, tak. Wydarzyła się ona naprawdę.
I am here.
Byłem sobie na basenie z rodzinką.
We must move swiftly.
Pływaliśmy sobie, ja się tam, myśmy się tam oczywiście wygłupiali, jak to dużo ludzi na basenach.
There is no time to delay.
I e, nurkowałem, chciałem podnieść e, szwagra, a po czym on tak szybko uciekł, że e, nie ogarnąłem tego pod wodą i złapałem za nogę e, taką kobietę, nie wiem, może w moim wieku, może nawet dziewczynę, nie, nie wiem, właściwie nie, nie przyjrzałem się, jakąś kobietę.
I sense the enemy. We must move swiftly. Swift action is needed. Swift action is needed. There is no time to delay. I sense swift action is needed. We must move swiftly.
Chwyciłem tak za nogę i dźwigłem do góry, po czym się zorientowałem, że to jakaś, nie wiem, nieznajoma.
There is no time to delay. We must move swiftly.
A ja tak przepraszam, ona takie...
Swift action is needed.
Nie. Ja myślę, czy coś w tym stylu. O, Feniks.
We must move swiftly.
Także e, potem jeszcze
There is no...
Goddess, it is a phoenix.
What were you expecting, elf girl?
The legends speak of you, but...
All true. The Black Wizard Zon bound us to these lands to serve him. Then, like all mortals, he died. His magic, however, did not, and here we have remained.
What can be done to break this spell?
There is a labyrinth. Its entrance is barred by two magical wards. Within you will find an orb. Destroy the orb, and you destroy the spell binding my kith and I.
robimy to, żeby było dłużej. No nie wiem.
The ancient magic guides me. I sense the enemy.
O, znajdź kamień z... Dobra, to jest kula. Coś, co to jest? Fajne wejście. Aha, czyli tutaj mamy iść. Aha.
The enemy must be met.
E, dobrze, więc kontynuując. Potem jeszcze na tym basenie, to, to nie jest wszystko.
There is no time to delay. I sense the enemy.
Potem jeszcze takiego faila walnąłem, że jak wbiłem do sauny, nie?
Swift action is needed.
A, wbiłem na wyższe...
I sense the enemy.
Nie, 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 nie.
We must move swiftly.
Wbiłem na wyższe piętro.
I sense the enemy. We must move swiftly. Swift action is needed.
Wbiłem na wyższe piętro. Uciekam, bo mam chłopów. Wbiłem na wyższe piętro w tej saunie. Znaczy wyższe piętro, co mam na myśli?
There is no time to delay.
No to po prostu takie stopnie były z, z desek, nie?
We must move swiftly.
Wbiłem na to wyższe. Jak w... Był tam jeden gościu, który miał ręcznik, był chyba goły. Fuj. Wiem, wiem, fuj. O, spoko.
Swift action is needed.
Um, spoko, w sensie tutaj mamy miejsce. Tam był goły koleś i on sobie tam się leżał, a ja tak e, siedzę, siedzę.
I live to serve. I am here, my lord.
A tam było takie właśnie wyższe piętro. Chciałem na nie wejść. Nie dość, że walnąłem głową.
I live to serve. Huh?
Walnąłem się głową.
I am here, my lord. What needs to be done?
A oni to wszystko budują, lol. A, no polepszenia się mogą się przy pracy zespołowej. Po kliknięciu prawym przyciskiem na mysz, no, budujemy dostanie się szybciej przy utworzeniu innej budowli może pracować do pięciu wieśniaków jednocześnie.
I am here, my lord.
W końcu. Um, mogli to na początku dać, a nie. No i tak. Um, wbiłem na to wyższe piętro, po czym e, walnąłem się w głowę w sufit, a to tak mi bolało. I tak siedzę, siedzę sobie, patrzę, no trzeba już wyjść, wstaję, ale go już nie było, tego kolesia, na szczęście. Wstaję, deska się pode mną łamie i szybko stamtąd poszedłem i zostawiłem tą deskę.
What needs to be done?
Świetna historia, Ferytus. Także pozdrawiam bardzo serdecznie. Basen. Sauny. Profesjonalne deski. No dobra, ale aha, jeszcze coś. Ta kobieta, którą podniosłem przez przypadek, o siema.
Building complete, my lord. I am here.
Ta kobieta, którą podniosłem przez przypadek, to później, byłem tam z tatą w saunie, później Wbiła do nas do sauny i tak, takie jak wychodziła, to takie do widzenia.
We must move swiftly.
<laughs> Bo, bo chyba wiedziała, kim jestem i chciała autograf, a ja jej nie dałem, powiedziałem.
I live to serve. We must build more farms, my lord.
Nie bawię się tak, nie daję kurwa autografu.
Huh?
Co ty sobie myślisz? Dostaniesz od takiego fejma autografu. Dobra, mm, myślę, wybudować domek. Domek z której strony? Tutaj było bezpiecznie w miarę. Także walniemy sobie tu domek. Po czym pójdziesz sobie kurde ścinać drewno ręką. No dobra. Eee, buduj dom. W ogóle wszyscy, wszyscy budujcie dom, będzie śmiesznie.
What needs to be done, my lord?
Będzie szybciej przynajmniej.
I live to serve.
Później wybudujecie może wieżę. Później kolejną. I później...
Building complete, my lord. We must build more farms, my lord.
O,
I do what is my duty.
więcej farm jeszcze? Jeszcze więcej farm. Jeszcze więcej. Dobra, już tak nie robię.
I am here, my lord.
<laughs> Dobra, budujcie to. E, to wybudujcie to.
What needs to be done?
Jednak...
Let's do it.
Budujcie. A jednak wybudujecie jeszcze jeden domek. Myślę, że tu.
Building complete, my lord.
Tak, a potem pójdziecie z powrotem do drewna.
Good idea.
Tutaj sobie wybudujemy koszary. Aha.
We must build more farms, my lord.
Z za mało? Serio?
I am here, my lord.
No budujcie to, błagam was. No to jeszcze tu.
Let's do it.
Budujcie to. Ten domek. Potem to.
We must build more farms, my lord.
Zabrakło zaopatrzenia. Fascynujące, mów mi więcej.
Building complete, my lord. Will the work never end?
Potem to. No i dobra, robimy więcej tych chłopów w końcu.
I am here.
Wyjdziecie na drobny scouting.
I do what is my duty.
I myślę, że to będzie jakieś ogarnięte w miarę.
Swift action is needed.
Więc mamy już bazy. Tutaj możemy sobie poskautować, bo widzę, że jakaś puszcza.
I sense the enemy. Swift action is needed.
Ktoś zapuścił swoją puszczę między nogami.
Building complete, my lord.
Mm.
I sense the enemy.
<laughs> Dobra, już tak nie robię, bo to jest dziwne. Wiem, że to lubicie.
Swift action is needed. There is no time to delay.
Mm, there is no time to delay.
We must move swiftly.
Alric Dorei, co to jest? Wejście do jaskini. Wygląda jak jakiś strumyk albo jakieś źródło many albo apeków.
The ancient magic guides me. I sense the enemy.
Skąd oni się tu wzięli?
Swift action is needed.
Kuźwa, kto im pozwolił? To, co, co, jak oni się tu wzięli? Co? Skąd?
I sense the enemy.
Po prostu był jakiś obóz, czy oni z tego wyszli? Ale gówno. Ale gówno. Chore gówno, nie? A, ty jeszcze tu jesteś.
I live to serve.
E, wybuduj na...
Ready for work, my lord.
Na wszelki wypadek wybuduję wieżyczki, buduj koszary.
Huh? There is not enough gold, my lord.
O, jeden musi iść tu, tak a propos.
I live to serve.
Czy jest tu w ogóle jakiś lumber, lumberjack, znaczy lumber mill czy coś?
Huh?
Serio?
Ready for work, my lord. What needs to be done?
Ready for work. Dobra, to trochę drewna wymaga, więc już musiał chodzić no daleko niestety.
Good idea.
The enemy must Be met. Swift action is needed.
Dobra, wy zwiedzajcie. Tego Feniksa prawdopodobnie sobie wykonamy to zadanie.
There is no time to delay.
Czy tu coś jest? Tu były te pająki, to moglibyśmy jeszcze je zabić. Tak z ciekawości, ale myślę, że to
Ready for...
We must move swiftly.
nie ma sensu.
There is
Building complete, my lord.
Fajny teren, naprawdę mapa mi się podoba, jest urokliwa.
no time to delay.
Ta zieleń naprawdę mi się na tej mapie podoba, tak szczerze.
I sense the enemy.
Bardzo na to zwracam uwagę.
There is no time to delay.
Nie, naprawdę mi się ta mapa podoba. Dobra.
Huh?
Później. Pomóż mu.
Good idea.
A ty co?
I am here, my lord. Huh? I am here, my lord. What needs to be done?
What's need to be done?
I do what is my duty.
Naprawdę podoba mi się tam.
Building complete, my lord.
Kutasiarze. Dobra, z, paja z pajakami będziemy walczyć, z zwierzoludźmi. E, kamień zielonej runy. O!
I am here.
Znaleźliśmy już trochę...
We must move swiftly.
Znaleźliśmy już część zadania, że tak powiem. E, kamień z żółtej runy.
We must move swiftly.
I później myślę, że sobie pójdziemy po prostu e, do tej, do tych podziemi.
I live to serve. I am here, my lord.
Dobra, wy jesteście wolni, to budujcie tą kuźnię, która nie będzie tu, myślę, potrzebna. Tu jeszcze jest jeden wolny chłop.
What needs to be done?
Wolny chłopie, co się tam schowałeś?
Excellent idea.
Czy cię nie zauważę?
Let's do it.
Gówniaku. Czy my to wybudujemy?
There is not enough gold, my lord. Never end. I live to serve.
Mogłem to bardziej tu z... Hmm, w ogóle...
There is not enough gold, my lord.
No nie ma kasy. No dobra. Niech ci będzie.
I am here, my lord.
Chciałem sprawdzić, jak blisko można surowców. Niestety drewno jest tak daleko.
We are under attack. Building complete, my lord.
O shit. Gdzie wy jesteście?
The ancient magic guides me.
Kutasiarze. Pomóżcie.
No enemy shall pass.
What needs to be done? Good idea.
Uważać.
Let's do it. Good idea.
Rzućcie się na niego. Zabić. Zabić śmiecia. Zabić.
Excellent idea.
Dobra, naprawcie.
Good idea. Our forces are under attack.
Naprawcie. Co to za smoczysko?
Let's do it.
Where is
Czemu wy nie strzelacie?
Honor is on our side.
I stand with you for the Alliance.
I am here. You will get no further.
Zabijcie to gówno, co to jest w ogóle? Wiwerna. Tak myślałem, że coś takiego właśnie bestiowego. Dobra, to musimy tu sobie wiesz... Mm, nie wiedziałem, że to jest przejście tak. W ogóle. Wiem, świetna zabawa. Pewnie, myślicie. Ja się też świetnie bawię.
Upgrade complete, my lord. What needs to be done?
Dobra, potem wybudujecie na przykład tu.
There is not enough gold, my lord.
Potem... A nie ma złota, super. Świetna zabawa. Widzę, że włóczników...
There is not enough gold, my lord. Huh?
Więcej złota!
Building complete, my lord.
Gówniaki.
What needs to be done? There is not enough gold, my lord.
Ready for work, my lord.
There is enough gold, my lord.
I do what is my duty.
Co wy robicie?
I am here.
Wieśniaki.
I live to serve.
Co wy nie możecie tu wybudować nic? To wybudujcie... Serio nie możecie?
Will the work never end?
A, kij z tym. To możecie to na przykład.
Ready for work, my lord. Let's do it.
Mam nadzieję, że stąd wyjdziecie.
Will the work never end?
Okej.
You have my bow.
No to nie potrzebujemy może. Niekoniecznie za bardzo.
The ancient magic guides me.
O, czy ja gdzieś zgubiłem kogoś? Bo nie ma tutaj tego.
The enemy must be met.
Ready for work, my lord.
O, świątynnego góra.
I am here, my lord. Building complete, my lord.
Building complete, my lord.
Excellent idea. Will the work never end? Our forces are under attack.
Good idea.
Kto nas tu atakuje? To z tej strony też?
Ready.
The ancient magic guides me.
Jakim prawem? Jakim prawem?
Huh? Good idea. Excellent idea.
Idźcie rąbać stąd na przykład.
We are under attack.
Tu jesteście akurat w miarę bezpieczni. Dobra, nie jesteście, ale no, to, to nawet nie warto upgrade'ować.
Upgrade complete, my lord.
Be met.
Z każdej strony musimy się budować.
Look no further this
No ale tu nic nie było, to skąd oni się wzięli? Serio. Oni się wzięli stąd? Musimy to pozabijać, bo nas będą denerwować, nie? To sobie też ulepszymy.
What needs to be done?
What's need to be done?
Excellent idea.
Róbcie to, znaczy róbcie, budujcie. Słabiaki. Potem wybudujcie tu, potem to naprawcie.
Let's do it.
Potem wybudujcie tu jeszcze ze dwie. To już się niech ulepsza.
I do what is my duty.
A wy idziecie mm, tutaj do tego podziemia jednak.
Swift action is needed. There is no time to delay.
Żeby nam ich pozabijać, bo nas będą
Building complete, my lord.
I sense the enemy.
denerwować. Mając życie.
There is no time to delay.
Dobra, super.
Swift action is needed.
Eee, Okej.
We must move swiftly.
Dawno nie grałem Alrykiem w ogóle. Ja już nagrywam siedemnaście minut, no to spoko, easy.
Upgrade complete, my lord.
I sense the enemy.
Mm.
Swift action is needed.
Hmm. Jakieś pnącza.
Swift action is needed.
Że znajdziemy tu obóz zwierzę ludzi, to by było
We must move swiftly.
Building complete, my lord.
fajnie.
Swift action is needed.
Żebyśmy mogli rozwalić.
We must move swiftly.
Our forces are under attack. We need more wood, my lord.
Więcej drewna.
Huh?
Pójdź.
Good idea.
Idźcie odnieść to drewno.
Excellent idea.
Kolego. Kto ci na to pozwolił?
Our forces are under attack.
Super. Świetna zabawa, nie?
The enemy must be met.
Oh my god.
Swift action is needed.
Jak mnie to denerwuje. O, co to? Co to jest?
No.
Co to za portal? Co to za bestie się tu pojawiły? Będziesz otwierał porta portale, to my po prostu zabijemy. Zabijcie to gówno. Co to była za bestia?
No time to delay.
Co to za stworzenie dzikie? Dobra, weź to rozwalcie. Tu też wybuduj w razie czego. Gdzie są ci chłopi? Oni się pochowali, buraki. O kurde, ale chłopów.
What needs to be done? Will the work never end?
Dobra, trzech weźmiemy.
We need more wood, my lord. Excellent idea.
Potem to. Dobra, drugi łucznik się już robi.
I am here. We must move swiftly.
Być może tu jakiegoś golda znajdziemy. Fajnie by było, bo... Nie wiem, nadam na was znowu to.
There is no time to delay.
W razie czego. Szkoda, że to nie healuje.
We must move swiftly.
No co, tu nic nie ma? A tak serio, serio?
We must move swiftly. Swift action is needed.
Ale lipa, tu nic nie ma.
There is no time to
Upgrade
Chyba że tu coś jeszcze.
delay.
complete, my lord.
I sense the
Building complete, my lord.
O, tu coś jeszcze jest. A, dupa, nic nie ma.
swift action is needed. We must move swiftly.
Po prostu sobie... Gdzie jest? Nie.
There is no time to delay.
Po prostu takie coś sobie było. Super, świetna zabawa, nie?
I live to serve. We need more wood, my lord. I am here, my lord.
Weźcie ktoś porąbcie, a nie.
Will the work never end? Let's do it.
Stąd rąbcie na przykład, bo tu jest bezpiecznie w miarę. Albo tu.
Good idea.
Tu. Potem tu.
Will the work never end?
Dobra, hajsów już mamy tak dużo. Teraz przydałoby się do drewna parę. Na przykład...
We need more wood, my lord.
Dobra, więcej drewna, no to...
The enemy must be met.
Najpierw drewno zainwestujmy.
Swift action is needed. We must move swiftly.
Our forces are under attack.
There is no...
Serio? A dobra, oni sobie poradzą, myślę.
I sense the enemy. There is no time to delay.
Po prostu tu nic nie ma. Świetna zabawa, nie?
I sense the enemy.
Też tak sądzicie? Ja też tak sądzę.
Building complete, my lord.
Swift action is needed.
Oh my god, really?
I sense the enemy.
Mam nadzieję, bo teraz się pobawię z głośnością, mam nadzieję, że będzie ok wszystko.
We must move swiftly. I sense the enemy. We must move swiftly.
Mam nadzieję, że szumów nie będzie aż tak super ani...
Swift action is needed. There is no time to delay. We must move swiftly.
Bo ja tego nawet nie obrabiam, wiecie? Bo ja to prosto wrzucam z tego...
Swift action is needed.
Co to?
We are under attack.
You will get no further this day.
Dobra, damy sobie radę. Węzel. Co to?
There is no time to delay.
Jakieś dziwne bestie.
High Lord, what evil was this?
A new devilry, soldier.
What evil was... O!
I suspect we will encounter even greater wonders before this day is done.
Dobra. Dobra, easy myślę.
No enemy.
Coś to trochę damage bije. Plywacz jakiś.
I am here. We must move swiftly.
Kolejna zarąbista jednostka, nie? Świetna jednostka. Dobra, weź to.
Swift action is needed.
Nie wiem, co ja podniosłem właściwie.
I sense the enemy.
A, okej. To już mamy zrobione.
Swift action is needed.
Where is evil hiding?
Okej. Where is evil hiding? In Europa. Evil is hiding. No, znowu wy.
What is your charge?
Dobra, ulepszymy sobie to, bo możemy.
I do what is my duty.
Z, z nic nie było.
I sense the enemy.
Też świetna zabawa. O, tu jest jakieś wyjście. To ciekawe.
Swift action is needed. There is no time to delay.
To ciekawe. Skoro było to tu, czyli tu, to wyjście będzie tu gdzieś. To jest pewnie jakaś baza tych i oni tak przechodzą dołem jakoś.
We must move swiftly.
Żeby nas zachodzić z każdej strony.
I sense
Lub po prostu się pojawiają z dupy nagle, nie?
Upgrade complete, my lord.
Tu się na przykład spawnują i...
Upgrade complete, my lord.
I sense the enemy.
To jest kampania, to jest wszystko możliwe.
Swift action is needed.
Dobra, uciekajcie stąd.
I live to serve.
Wybuduj tą świątynię na przykład. Budujcie warsztat gnomów potem, tak, a potem wracacie do pracy.
Excellent idea.
Że tak to zrobicie.
Nature protects us.
Tu roz, nas ochroni.
The ancient magic guides me.
Co to za drzewo? To, kto mu pozwolił tu być?
Our forces are under attack.
There is no time to delay.
Upgrade complete, my lord.
Kto nas atakuje? Aha, wy, jak wyście stąd wyszli? Alryk.
We must move swiftly. No enemy shall pass.
Dobra, pozabijajcie po kolei.
You will get no further this day.
No, serio.
You will get no further this day.
Building complete, my lord.
No enemy shall pass. There is no time to delay.
Dobra.
I sense
E, zróbujmy, zróbujmy, zróbujmy jednego kapłana. Zróbujmy na przykład dwóch tych i dwóch tych. Później dwóch tych, jednego kapłana jeszcze nie. Może tak, tutaj będziemy ich zbierać.
Honor is on our side.
I am here.
Weźcie się, uleczcie.
What is your charge? Where is evil hiding?
Building complete, my lord.
Może tu, bo oni się tu będą leczyć. E, katapulta, czy ona jest taka bardzo ważna? Może to na przykład.
My sword, my sword serves you.
Dobra, już coś tu mamy, jakąś armię.
I do what is my duty.
Armię, no. Budujmy jeszcze knechtów.
I bring the light of Aya.
Albo o tak. No myślę, że łuczników, chociaż knechtów. Później zrobisz to i to i będzie spoczko. A w kuźni robimy wszystko po kolei, nie? Dobra, oni tu wszystko ładnie kopią. Drewno też się ładnie wydobywa. Mamy ogarniętą, myślę, sytuację.
Huh? Will the work
Może tak.
I heed the call of the Alliance.
never end? Heed.
The Alliance's call.
Może tak, zróbmy tu wieżę. Tu też. Tu najpierw zrób. A potem... Potem tu.
We're under attack.
Potem wracasz.
Excellent idea. I live to serve.
A wy
I bring the light of Aya.
Research complete, my lord.
budujcie tyle tych wież, bo szczerze to nie chce mi się tutaj wracać zawsze tylko po to, żeby chronić wioskę. Jak tu możemy sobie zrobić fajne te...
The ancient magic guides me.
Jak sobie tu możemy zrobić...
There is no time to delay.
Nie fajne, tylko chodziło mi...
This is the
We must move
E,
source of the
swiftly.
o.
healing waters of life. Drink of it and be replenished.
No spoko, taka świątynia.
I sense the enemy.
Ciekawe. E, co to mówiłem?
Building complete, my lord.
Nie będzie mi się chciało tu wracać, tylko się obstawię wieżyczkami. Że to będzie ok plan.
My sword, my sword
Dobra.
I am here, my lord.
serves you.
I am here. We must move swiftly.
Dobra, wyjdźcie, bo... Może tak, daj, na, nałóżcie na siebie wszystko.
Building complete, my lord. Building complete, my lord.
Kapłani. Dwóch kapłanów mam, nie? Spoko.
No enemy shall pass. No enemy shall pass.
No tu nie ma co rzucać tego.
No further this day. Swift action is
Building complete, my lord.
Dobra, ona jest easy. Tu coś jeszcze jest, to będziemy musieli tu wrócić.
There is no time to delay. No enemy shall pass.
Upgrade complete, my lord.
O, widzę, że już tu kopią nawet. Rzucimy to gdzieś?
You will get no further this day.
Dobra, zniszczmy najpierw ciebie.
No enemy shall
A teraz arenę, no właśnie, żeby...
You will get no
Się arena nazywa? Tak, dobrze zapamiętałem.
My people.
Ty co robisz?
You will get no further.
Complete, my lord.
Niszczcie to, bo to będzie się nam tutaj... Bawoły, waboły. Cześć waboły.
Complete.
Waboły. B. Waboły tak robią.
Enemy shall pass.
Założycie się? Ja wam pokażę. Waboły tak robią.
You will get no further this day.
Waboły. Waboły. Co nas bijecie? Waboły, bo inaczej sobie pogadamy. Mam nadzieję, że to jest jedyna wioska. Słyszę ludzi. Świetna zabawa. Niszczenie wiosek. Zawsze o tym marzyłem. Dobra, bo tutaj widziałem, że chłopi się chyba nudzili. Ta.
Huh?
Róbcie drewno. Pobudujmy wieżę. No. No spoko, myślę.
Yes, sir.
Sytuacja. Weźcie już tam idźcie, bo możecie się przydać. Dobra, jesteśmy masowo leczeni.
You will get no further this day.
To to jest szczep jakiś tam. Nie, może tu stąd te bestie wychodzą, to zabijmy to coś. O, zabijmy, rozwalmy, sorry.
Research complete, my lord.
Tutaj też pewnie by się przydało rozwalić. No, katapulta by się przydała trochę wcześniej.
No enemy. I
Ale no, nie będziemy już jej robić, myślę. Wątpię, żebyśmy mieli tutaj dużo do rozwalania. No i idziemy tutaj, nie? Tego Feniksa chciałbym uwolnić, tych, tych te Feniksy, bo...
Upgrade complete, my lord. Upgrade complete, my lord.
Tego czaru, bo może mogą się przydać.
I sense the enemy.
A, tu są zwykłe te. Może tutaj drugą bazę za założymy.
There is no time to delay. Swift action is needed.
Ale czy ja aż tak się chcę rozdrabniać? Myślę, że taka ta misja nie będzie tak długo trwać.
We must move swiftly. You will get no further this day.
Dobra, jakieś pajaki. O nie, zatrułeś. A, nie to.
I will do as you ask.
Hmm. Ile ta trucizna trwa? A wy, wy weszliście tutaj. Kto tu jest zatruty?
The enemy must be met.
Chyba ty, nie? Nie.
Where's the fight?
Dobra, nikt nie jest zatruty, to jest dobrze.
I do what is my duty. I sense the enemy.
To jest w miarę sytuacja.
Swift action.
Dobra, zrobimy sobie takie coś. Taki oddzialik. Sobie poulepszamy. Tutaj niekoniecznie coś chcę robić. No. Myślę, że okej.
The ancient magic guides me.
I zrobimy sobie eskortę.
Undead. Have a care, soldiers.
Nie umarli, o.
Attack!
Spoko. Kościany wojownik. Znowu, ja, ja już chyba nie pierwszy raz ich widzę.
We must move.
A zrobimy sobie tutaj taką eskortę w tą stronę. Tutaj sobie staniemy, pozwiedzamy tutaj małe mniejsze miejsca i się osiedlimy, myślę, że to jest dobry pomysł.
Research complete, my lord.
Taki, tak, taki mam plan.
Swift action is needed. We must move swiftly.
Ferytus strateg.
Swift action is needed.
Swift action is needed.
We must move swiftly.
Dobra, trzydzieści minut.
Swift action is needed.
E, pokonamy sobie trupiaki i będziemy w następnym odcinku kończyć tą misję. Cześć. <laughs> Dobra, to by było na tyle. Tylko te martwiaki zginą. To by było na tyle. Trzymajcie się, cześć, na razie. Papa, gin. Ha.